Hrubieszowska ty ziemico, ziemio ukochana, jak dzieweczka wystrojona na niedzielę z rana. Strojna w kwiaty i bławaty, ponad huczwą siedzi, taka cicha i spokojna, jakby po spowiedzi. Strojna w kwiaty i bławaty, ponad huczwą siedzi, taka cicha i spokojna, jakby po spowiedzi.
Mojemu rodzinnemu miastu życzę, aby dalej się pięknie rozwijało, a wszyscy jego mieszkańcy byli dumni z tego, że są hrubieszowianinami, że tu się urodzili i stąd pochodzą.
Kiedy znów zakwitną białe bzy, psów aleją parki będą szły. Pojmą to najprościej, że jest czas miłości, bo zakwitły właśnie białe bzy.
To nie jest ostatnie miasto Polski, to jest pierwsze miasto i nie tylko Polski, ale całej Unii Europejskiej. Tutaj ściśle współpracujemy.
Kochane baby, ach te baby, człowiek by je łyżkami jadł. Tęgi chłop, co lekko w ręku łamie sztaby, względem baby jest jak to dziecko całkiem słaby. Baby, ach te baby, czym by bez nich był ten świat? Co tu łgać, co tu kryć, spróbuj bez baby żyć. Gdy ci uda się ta sztuka, toś jest chlad.
Niech te pomyślne dni będą, nastają, a wszyscy mieszkańcy niech się dobrze czują i oczywiście cieszymy się, że to wojsko jest z nami, że pan generał właśnie tak wysoko zaszedł, a mając takiego poplecznika, sądzę, że to nasze wojsko będzie prężnie służyło tym zasadom Bóg, honor i ojczyzna. I pani burmistrz, i całej Radzie, szczęść Boże na następne dni. Niech się to dobrze właśnie układa.
Mnie matula zakazała, ojojoj, że Bym chłopca nie kochała, ojojoj. A ja chłopca tak za szyję będę kochać, póki żyję. Będę kochać, póki żyję.
Dzisiaj Hrubieszów jest miastem, które dzięki realizowanym inwestycjom rozwija się i pięknieje każdego dnia. Dziękuję radnym i przewodniczącym zarządów osiedli wszystkich kadencji za współpracę i współdecydowanie o rozwoju naszego miasta, za podjęte działania oraz wyznaczanie kierunków rozwoju. Niech zaufanie mieszkańców będzie dla Was motywacją i zachętą do dalszej pracy na rzecz naszej małej ojczyzny.
Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno już. Zaraz wezmę od szefa konto, kupię jej bukiecik róż. Potem kino, kawiarnia i spacer w księżycową jasną noc. I będziemy szczęśliwi, weseli, aż przyjdzie północ i nas rozdzieli. I umówię się z nią na 9:00, na 9:00, tak jak dziś.
Patrząc na te efekty działań pani burmistrz i całego samorządu, jestem optymistą, jesteśmy optymistami, że miasto pięknie się rozwija i jest przyjazne mieszkańcom i gościom. Dziękujemy pani burmistrz z całego serca.
Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała. A co ze mną będzie, któż to wie?
Ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się.
Szanowni Państwo, swoim wieloletnim zaangażowaniem w animację życia kulturalnego i społecznego miasta oraz szczególnymi osiągnięciami w zakresie utrwalania historii miasta w pełni zasłużył na tytuł honorowego obywatela miasta Hrubieszów. Mając na uwadze powyższe, Rada Miejska w Hrubieszowie uchwałą z dnia 14 września tego roku, czyli uchwałą podjętą dosłownie kilka dni temu, nadała tytuł honorowego obywatela miasta Hrubieszowa panu Jerzemu Leopoldowi Krzyżewskiemu.
Perły, futra nie są ważne, bo słaba płeć. Zamiast pereł, aut i skarbów wdzięk musi mieć. Miły uśmiech, ładne nóżki, mały nos i ładne brwi. To ważniejsze niż bogactwo, bo w tym wszystkim właśnie tkwi. Seks appeal to nasza broń kobieca, seks appeal to coś, co was podnieca. Wdzięk, styl, szarm, szyk, tyle was znowu mamy. Mi o jeden znak, już nie wiecie sami co i jak, wzdychacie godzinami. Och, uch, ach, i męczycie się przez strach.
Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań. Już taki jestem, zimny drań. I dobrze mi z tym, bez dwóch zdań. Bo w tym jest rzeczy sedno, że jest mi wszystko jedno. Już taki jestem, zimny drań.
Dziękuję Państwu serdecznie jeszcze raz. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie moi wspaniali współpracownicy. Nie byłoby tego wszystkiego, Szanowni Państwo, gdyby nie wszyscy Państwo, których przedstawiciele różnego rodzaju instytucji dzisiaj tu jesteście, bo miasto to my. Dziękuję Państwu za to. Proszę jeszcze. Wszystkiego dobrego.